Chcesz zobaczyć meduzę? Meduzę jaja? <laughs> Przepraszam. <laughs> Dobrze, będę unikał kontaktów. <laughs> W sumie słodziak. No i chuj. O! Przepraszam, jestem kurwa krową. Mu. <laughs> Może się nie rozpozna. Ty, nie strzela. Chyba zadziałało. O, witam. Nie przeszkadzajcie sobie. <laughs> Kurwa, wzięliście to do siebie. No dobrze, dobrze. Jesteśmy w progresywnych, postępowych czasach. Możecie robić, co chcecie. Ważne, że wy się interesujecie, kto przychodzi. O kurwa! Ale mnie wypierdoli w dupę. Tu jest apteczka. Dam radę? No. A tak to, o kurwa, dawaj szybko, dawaj szybko, dawaj szybko. O! Kurwa, zapominam o nim. Dobra, jebać, chciałem minigana szybko, zanim oni wylądują. Oho. Aha, witam, dzień dobry. Jak zadowolony umarł. Ha! O, też granaty rzucają. O wy kurwie syny, no czemu oni strzelają przez ściany? Do chuja! Co tam? O wy kurwie syny. O, wyjebałem ich! <laughs> Dobra, zacznijmy zabawę. Jak to jest patrzeć na kolegę, który traci łeb na twój widok? Też tak myślę. O, witam. Nie! Nie chciałem w radio, jestem dziennikarzem. <laughs> O, wy chuje małe. No ja zapraszam. Ja zapraszam. O! O nie, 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 kurwa! Zapraszam, ale na moich warunkach. O chuj! O chuj! A proszę na przykład nie. Nie mam je. Nie zwracaj na mnie uwagi, to tylko sen! Snajper pierdolony! Z takiej bliskiej odległości to jest sprzeczne z kodeksem Bushido! Przeładujmy na razie, bo ja wiem, że na pewno nie jesteśmy tu sami. Za dużo... O, kurwa, najebało ich w chuj! Gdzie? Gdzie ten małpi ryj mi wsadzasz w ekran? Super. Znalazłem przyczynę, dlaczego one uciekły. Mianowicie te pasy to powinny być nad nimi, a nie pod nimi. Ja myślę, że to by rozwiązało nam sporą część problemów.
Dziękuję. Cóż mogę rzec? Zapisywanie dostałem, ale... O, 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 o. Proszę nie. Bardzo proszę mnie nie bić i nie strzelać. Waterboarding sobie zrobię, tylko wy mi kurwa nawet nie... No do pipy! Spoko, mordo, ale... Kurwa, no nawet nie mogę stąd wyjść do chuja! Może by im tak odwrócić uwagę przed jakimś kamieniem, na przykład gdzieś w chuj. No tam kurwa kamień miałeś, debilu, jeden z drugim! O, to było piękne polowańsko. O, siema. W podłogę najebywał! Dobra, mamy ich. Może jeszcze na suficie te nogi kurwa połóż, jak ci tak wygodnie. Czasami mi się typowy stary odpala, ja nie mam zupełnie pojęcia dlaczego. No dobra, trzeba będzie kolejną parę odłączyć. Na razie pójdźmy. Nic za mną. Nie idzie, idzie, oczywiście, kurwa, że idzie. O. M4, no M4 byłaby git, ale jest po prostu nam niepotrzebna aktualnie. O kurwa, co to było? Typa dwa zleciały. A ja najmocniej przepraszam. Skąd? To nieźle. O, kolejny leci. Wykwintnie. Czyli co, łatwo to już było, jak mnie mam. No cześć, piękna. Dobra, po cichutku, po cichutku, ja tu nie muszę być teraz wykrywany. To jest ich wojna. To nie jest nasza wojna, co wy tutaj robicie? To nie jest nasza wojna, nie będziemy się wykrywali. O kurwa, chyba jednak jest nasza wojna. To może być delikatnie problematyczne. No teraz to ja zupełnie jadę w drugą stronę. Co? Mnie coś boli? O kurwa! No teraz to na pewno, teraz to mnie napierdala. Kurwa, ja myślałem, że on padnie, ja będę mógł mu się zaśmiać w twarz. Aktualnie tej twarzy nie mam. Czemu on kopie tą beczkę, biedno? Kurwa, nie mnie! To beczkę kop, beczkę! Mierzam teraz wypróbować, siemano. Kurwa, może nie, na przykład? Co? Zostaw mnie. Co ty na to, gość? O, to se pojechałem! A zapierdalam. Jak burtelier. <laughs> Co ja pierdolę, ja nie wiem. Żyję jeszcze. O kurwa, może przeładuj. Super. Macie jakąś aplikację, Boże, tak, aplikację żabki, kurwa ten. <laughs> Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. Pa, co się dzieje, kurwa? Jego cząstki molekularne zaczęły skakać. To się nam bardzo przyda. Siema. Gdzie? Gdzie tu granat? O ty chuju! Stąd, kurwa!
O kurwa, z dwóch stron! Dobra, granaty, granaty, tak jest. I wiesz co? Spierdalam. O, jak ja wyjebał! <laughs> Nara. Ja pierdolę! A może idź w pizdu i nie wracaj. Moja sugestia ode mnie dla ciebie, za darmo, w cenie biletu. O kurwa! <laughs> Co się odjebało, ty? Z pół obrotu mnie próbował wziąć. Zwalam im to na ryj, nie wiem, kto tam jest, ale biohazard wam na ryj. O kurwa! Znaczy, <clears throat> pojebało cię. Kto? Kto? Kurwa, jak z krzaków wylaźli! Dzikusy jebane! Mam nadzieję, żeby nie było murzyna, żeby nie było murzyna. Uff. Jakbym powiedział tak o murzynie, to byłby problem, a ja... Nie, to jest murzyn, kurwa! Dobra, trzeba się pozbyć zwłok. Przeżył, kurwa, dawaj go. Sko to co? Co? Co kurwa? No do pizdy, znowu do mnie kurwa strzelają. Papugi! Kurwa, co? Czemu ja się nie czy ja się zaciąłem? Czy ja się kurwa jebana w dupę pierdolona mać zaciąłem? Ale to ja się tak zaciąłem, że się ruszyć nie mogę. Kurwa, pojebie, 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 pojebie. Kroki kogoś, kogo można uznać za grubego, ale nie wiem. O, witam! Ty cweluchu! Jednego pokonałem, no nie! Nie, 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 nie! Albowiem ja zamierzam... Co jest? A ty kurwa skąd? Mam dosyć, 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 mam. No ale dobrze, dobrze, to wszystko nam na razie na plus wychodzi. Łocie chuj! Ja pierdolę! No ja nie wiedziałem, że ja mam tutaj do czynienia z artystą cyrkowym.
Obserwuj dżunglę, Jack.
No właśnie obserwuję, koleżanko, ja wiem, jakie są warunki, ale kurwa maszynka to byś znalazła gdzie... <laughs> Nie, dobra, to było co najmniej obrzydliwie straszne, <laughs> ale w chuj śmieszne. No kurwa, nieśmiertelny. A ty się przydaj do czegoś. I cię wypcham, a ty idź i strzelaj. Strzelaj, zabij, shoot to kill. Co ostrożnie, kurwa! Ja muszę celować gdzieś chuj wie gdzie, bo te kurwa naboje... No, zniszczyłem go. Strzelaj tą rakietą do chuja!
Jesteśmy odcięci.
Zabiła go? Nie, nie zabiła go. No zabij go, proszę cię. Valerin, jego, tylko jego. Rozkurw go, rozpierdol go. Pokaż, że kobiety dominują, kurwa. No pokaż, pokaż kobiecą dominację. Pokaż, jebać patriarchat, to masz mu powiedzieć. Valerin, kurwa mać! Właśnie tak się kończy poleganie na kobietach.
Mamy towarzystwo.
No ja nie wiem, kurwa, jak to zrobić? Ała, jeszcze się ugryzłem od wewnątrz. Jak to jest, że oni mnie nawet nie widzą, a do mnie strzelają. Weź go zabij, zabij go, zabij go, kurwa, teraz udowodnij swoją dominację. Chuja tam udowodnisz. Ja już ci nie ufam. Nie mogę pizzy zjeść chociaż, kurwa, cokolwiek z tego życia, żeby mieć.
Nie ma czasu, więc musimy się rozdzielić, a ty musisz przestać narzekać. Chwytasz?
Chwytasz, mordo? Czaisz bazę?
Bierz ich!
Strzelaj, za tobą jest, za tobą jest! Cipo, głupia! Się wysadził, masz szczęście tylko dlatego.
Bierz ich!
Zabij. Kurwa, nie pchnąć mi się pod nogami, się wkurwię zaraz na nią. Kurwa, ja was nie widzę stamtąd. A nie musisz, ja sam se idę. Kurwa, co jest? Czemu mnie coś tak spychało? Ja jebie, ile ich... Aha, siema, spoko. <laughs> Siema. Oj, nie mam tutaj amunicji. O, to ja też nie mam. <laughs> No to nieźle. Właśnie jak ci idzie, bo nam na razie chwilowo dobrze. Ale zdaję sobie sprawę, że nie jest to stan stały. A wręcz może być to stan ciekły, bo nam się nie przelewa. O, a ktoś tutaj skacze sobie powabnie. 10 naboi? Dobra, dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu. Ja ciebie triknę. Ja ciebie triknę i spierdalam. Pierdolę, nie trikuję ciebie. Kurwa, przed siebie, gdziekolwiek. O Jezus, dzień dobry. Kurwa, ja pierdolę, za mną, koło mnie, we mnie. Dawaj. No nie, nie, koniecznie. Ja jebie. Więc będę mógł sobie wyjść spokojnie na brzeg. Gdzieś tu iść. O, siema. To może nie tutaj. To... <laughs> Ja pierdolę. No kurwa, dobij go. <laughs> No scope, score. Przygotujmy się. Kurwa, strzela od razu? Strzela, nie strzelaj, nie, nie jest to... Drugi?
Dwa naraz! No kurwa, panowie, ja nie jestem taki pojemny.